Marlena się uderzyła z łapami, słuchajcie.
Tak! A ten skurwiel do mnie zaczął z łapami startować! I mnie kurwa wyzywa! Dziwek szmat i alkoholik!
I ty mnie kurwa biłaś, ty.
I jeszcze mi kurtkę po ten... Zabiłam cię, masz dowody! Patrz, kurtkę mi porwałeś! To jest dowód!
Mnie chciałem, żeby do burdelu kurwa wyrwali, kurwa to.
No i dobra, w dupie cię mam!
Chora psychopatka.
Chory ty jesteś! Jeszcze raz, kurwa!
Au.
Miałeś to wyłączyć!
Zostaw mnie.
Rozumiesz?
Nie ruszaj mnie już mnie więcej.
Wyłączyć miałeś to!
Zostaw mnie w spokoju, nie bij już mnie więcej.
Nie biję cię, nie biłam! Masz jakieś dowody?
Już czas mam. Szoty, proszę o szoty. Proszę o szoty.
A ty mi kurtkę porwałeś, też mam dowód!
Jaki masz dowód?
Że mi kurtkę porwałeś, się ze mną szarpałeś!
Sama się porwałaś? Weź.
Ja porwałam kurtkę, ja!
Nie ruszaj mnie!
Ja ci porwałam kurtkę! Wyłączaj to!
Boże, psychopatko.
Koniec na dzisiaj, rozumiesz? Koniec! Koniec.
Dzwonić na policję.
Koniec. Koniec na dzisiaj, rozumiesz?
Zostaw to.
Nie, masz to kończyć, bo naprawdę sobie dzisiaj krzywdę zrobię. Albo tobie, albo sobie wolę tobie zrobić.
Grozisz mi śmiercią. Masz, tu masz coś na głowie.
Ładnie wyglądasz. Nawet ci nie będę wycierać krwi. Się brzydzę tobą.
Mi kurwa żeś zajebała, ty. Masz, tu masz coś na głowie.
Ładnie wyglądasz. Nawet ci nie będę wycierać krwi. Się brzydzę tobą.
Mi kurwa żeś zajebała, ty.
Masz świadków, że ci zajebałam, ty mi zajebałeś. Patrz, dzwonią policja.
No mam świadków, jakiś wieś, wiesz ile mam świadków? Dokładnie, żeby nie skłamać. Yy,
Co ty mi kurwa? Kurwa, co ty jeszcze próbujesz tu im wkręcić, co?
dokładnie świadków pięć tysięcy.
Tak, co ty im wkręcasz, kurwa? Co im wkręcasz jeszcze?
No ale...
Co im wkręcisz, kurwa, co? Kurtkę ci sama porwałam? To wkręcasz?